<gasps> Mamy piratkę. I mamy jakiegoś jaskra. Ej, nie, że coś, ale to jest kurwa jaskier, nie? Ej, no ja chcę sprawdzić, jak on się nazywa. Trevor. Mm, bez sensu. I to jest jaskier, wy się nie znacie.
A few minutes later.
Yy, mówimy tutaj o śpiewaniu przez jaskra, tak? O, to wywo- wywołałeś wilka.
A few moments later.
Jezu, jaki on jest spizgany. Ja myślę, że to jest plan. Daj Wiedźminowi sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wow. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wow. Grosza daj Wiedźminowi, sak... Sorry. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wow. Grosza daj Wiedźminowi, obrońcy ludzkości. Daj Wiedźminowi. Dobra, wystarczy wam.